Podobnie jak przed rokiem, na ulice regionu znów wyruszy Strażacki Konwój Świętego Mikołaja. Ozdobione świątecznymi dekoracjami pojazdy pożarnicze wyruszą w czerwonym korowodzie już nie tylko po terenie miasta i gminy Szczecinek. Nie zmieni się za to cel wydarzenia i podobnie jak dwanaście miesięcy temu, z jednej strony będzie to przestrzeganie przed czadem, z drugiej zaś promocja ochotniczych straży pożarnych. Dzięki partnerom przedsięwzięcia mieszkańcom rozdawane będą urządzenia alarmujące o pojawieniu się tlenku węgla, których partia zakupiona przez powiat szczecinecki została dziś przekazana strażakom z gmin uczestniczących w konwoju przez pomocników Świętego Mikołaja, czyli Wiolettę i Justynę ze starostwa powiatowego.
Na strażaków ochotników, w ogóle na strażaków zawsze można liczyć. Myślę też, że to jest taki kapitalny przykład, że nie muszą, a chcą. I ten konwój Świętego Mikołaja jest takim fajnym pokazaniem, że przyjemne z pożytecznym, ale też to jest pewna nauka, informacja o tym, jakie zagrożenia może nieść w tym wypadku czad, bo mówimy tutaj o, o tlenku węgla. Dzisiaj jest kapitalny dzień, szóstego grudnia, Dzień Świętego Mikołaja, więc dzisiaj jesteśmy tacy bardziej życzliwcy, życzliwsi, chcemy wspierać, działać, pokazywać, że w tym dniu można czynić dobro i właśnie tym przekazaniem tych pięćdziesięciu dziewięciu sygnalizatorów, tak? Chcemy pokazać, że w tych sytuacjach chcemy być również tymi, którzy uczestniczą w tym fantastycznym pomyśle, jakim jest konwój Świętego Mikołaja. Za to bardzo druhom, kolegom strażakom dziękuję.
Chciałbym zaznaczyć, że konwój wywodzi się z gminy Szczecinek, która, w którym odbyło się w zeszłym roku ten konwój. Dzisiaj ten konwój już się rozrasta już do wielkości całego powiatu i nie tylko, również o województwo wielkopolskie, więc jesteśmy dumni jako Związek Ochotniczych Straży Pożarnych w Szczecinie, że taka inicjatywa w naszym powiecie bardzo ładnie się rozrasta i promuje przede wszystkim bezpieczeństwo.
Chciałem tylko podkreślić, jak duże znaczenie ma dla człowieka ta czujka. Patrząc na statystyki lat wcześniejszych, dzięki Bogu parę lat już nie mamy ofiar śmiertelnych, ale dzięki temu, że montujemy te czujki, które zostają rozdane, które za pośrednictwem was, media, docieramy do społeczności, uczulamy ludzi, żeby montować te urządzenia. Także i ten konwój, rozdając te czujki, przyczyni się do tego, do podniesienia bezpieczeństwa na terenie naszego powiatu.
Przy okazji tego konwoju liczymy na to, że gro dzieci będzie chciało przychodzić na zbiórki i poznawać ruch strażacki, poznawać ten sprzęt, a w przyszłości zastąpić nas, żeby, tak jak tu Druh prezes Marcin mówił, żeby ten konwój istniał i ktoś ten konwój dalej poprowadził.
Cieszę się bardzo, że mogę już po raz drugi poinformować Państwa, że konwój Świętego Mikołaja organizowany przez strażaków odbędzie się w powiecie szczecineckim podczas naszego drugiego konwoju Świętego Mikołaja. Będziemy przeprowadzać akcję, pre-, akcję prewencyjną e, odnośnie odblasków, odnośnie bezpieczeństwa po zmroku, a także podstawowych zasad bezpieczeństwa i promocji e, służby strażaka. Jest to dobra okazja, aby, aby aktywizować młodzież. W tym roku konwój składać się będzie z około dwudziestu pojazdów ratowniczo-gaśniczych. Pojawią się goście z powiatu koszalińskiego, z powiatu złotowskiego, oczywiście z powiatu szczecineckiego. Gościnnie zawitamy także Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, grupę poszukiwawczą z Białogardu, a także ze Szczecinka. Bardzo serdecznie dziękuję za pomoc, dziękuję samorządom, różnym przedsiębiorcom, Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych. Będziemy mogli zakupić około stu pięćdziesięciu czujek. Tak jak wspomniałem, będą one rozdane dla najbardziej potrzebujących mieszkańców. Będą odblaski, także serdecznie zapraszam wszystkich, zarówno tych młodszych, jak i starszych, już jedenastego grudnia. Zaczynamy od godziny dziewiątej. Serdecznie zapraszam do Szczecinka na godzinę siedemnastą na Plac Kamieńskiego. Tam jeszcze więcej atrakcji. Wyciągamy rękę i tak jak druh Tomasz Muryn powiedział, zostań strażakiem.
Odliczanie do przyjazdu konwoju będzie trwać na Placu Kamińskiego od godziny szesnastej wraz z D J-em Przemo. Poza mnóstwem dobrej zabawy w Szczecinku liczyć będzie można między innymi na stoiska gastronomiczne, gry, konkursy i strażackie pokazy. Będzie również możliwość wsparcia dwójki młodych mieszkańców, walczącego o wzrok Filipa Pawełka oraz cierpiącą na S M A maleńką Nadię Gebauer, a na zakończenie imprezy utworzona zostanie choinka ze wszystkich pojazdów ratowniczych biorących udział w wydarzeniu.